Cześć, ja nazywam się Karol Zimnoch, jestem z HipotekaBezTajemnic.pl. W tym krótkim materiale dzisiaj opowiem Ci o wpływie historii kredytowej na możliwość uzyskania kredytu na zakup mieszkania lub budowę domu. Otóż jest pewien wielki mit, to znaczy często przychodzą do nas klienci i kiedy pytamy o zobowiązania, no to mówią, że mają jakiś tam kredyt ratalny, może kartę kredytową, bo jakiś sprzedawca w sklepie, albo gdzieś w internecie przeczytali, albo sprzedawca w banku powiedział im, że warto mieć taki produkt kredytowy, no jakiś taki drobny, po to, żeby zbudować dobrą historię kredytową, bo wtedy będzie łatwiej uzyskać kredyt na mieszkanie, wręcz, że będzie wyższa zdolność kredytowa, to od razu powiem, jest to mit. Nigdy mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby ktoś nie otrzymał w ogóle kredytu z powodu braku historii kredytowej. Okej, z powodu złej historii kredytowej jak najbardziej mi się to zdarzyło. Pytam klienta, czy miał kiedykolwiek jakieś zobowiązania. No i klient mówi, że tak. Pytam, czy dobrze je spłacał. Mówi, że tak. To może sprawdźmy BIK, czy na pewno wszystko jest w porządku. Nie, nie ma takiej potrzeby, wszystko było w porządku. Po czym dostajemy decyzję negatywną, bo się okazuje, że klient miał duże opóźnienia w spłacie. Więc czasem tak się faktycznie zdarza. Natomiast jeżeli nie miałaś żadnych opóźnień, a przede wszystkim takich powyżej 30 dni, no to moim zdaniem nie ma wielkich powodów do zmartwień. No chyba że było to dużo opóźnień, nawet tam po kilka dni, albo dużo opóźnień. Na przykład co miesiąc od roku masz opóźnienia 3-4 dni. Faktycznie może to zachwiać trochę scoringiem w przypadku kredytu na zakup mieszkania czy domu, czy budowę domu. Natomiast jeżeli nie masz żadnej historii kredytowej, to nie jest dla nas problem. Zwróć na to uwagę. Jeżeli weźmiesz taki kredyt, nie wiem, ratalny na 2000 zł, tak? Chcesz kupić odkurzacz, czyli bierzesz na 2000 zł kredyt ratalny, po to, żeby zbudować sobie lepszą historię kredytową do kredytu hipotecznego, to zwróć uwagę, jak się ma relacja kredytu na 2000 zł do kredytu hipotecznego, którego potrzebujesz, nie wiem, 100, 200, 300, 500 tysięcy złotych. Mówimy tu, to jest zupełnie przepaść, to nie ma w ogóle tak naprawdę porównania, więc jeżeli nie miałeś do tej pory nie wiem, karty kredytowej, żadnego produktu kredytowego, to nie jest dla nas problem, spokojnie zrobimy kredyt i tak naprawdę wszystkie banki, no w zasadzie żaden bank nie będzie miał tutaj problemu z brakiem Twojej historii kredytowej. Jeżeli chcesz skonsultować swój indywidualny przypadek, to zapraszam na konsultację online. Poniżej tego filmu znajduje się link do kalendarza z możliwością zapisu na spotkanie online. Sprawdź, który termin będzie Tobie odpowiadał. Jeżeli chcesz porównać banki, zobaczyć, który jest lepszy, który gorszy, w sensie który tańszy, który droższy, to możesz oczywiście skorzystać z naszego formularza dotyczącego symulacji kredytowej. Jeżeli chcesz na razie zbadać po prostu zdolność kredytową, żeby wiedzieć, Jakiej nieruchomości możesz szukać, jakim budżetem dysponujesz. Śmiało wypełniaj dane w formularzu dotyczącym zdolności kredytowej. W ciągu 24 godzin od uzupełnienia danych otrzymasz od nas informację, rzetelną informację na temat Twojej zdolności kredytowej. Także zapraszam serdecznie, pozdrawiam Cię bardzo i życzę miłego dnia. Cześć!